Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasteczka serowo na słono. Można nazwać krakersy. Potrzebować będziemy półtora szklanki mąki pszennej, jedno jajko, szczyptę soli, dziesięć deko masła, dziesięć deko sera żółtego i na wierzch słodką paprykę i jajko do posmarowania. I teraz ser i masło ścieramy na tarle. Zarobimy ciasto, uformujemy i będziemy piekli krakersy i ciasteczka na słono. To jest ta sama nazwa. Idealna podgryzka. Tak, ser już mamy starty. I teraz masło ścieramy. I składniki dokładnie należy połączyć. Tak. Należy ciasto dokładnie wyrobić i będziemy ciasteczka kłaść na blaszkę. Blaszkę mam wyłożoną papierem do pieczenia. Wierzch posmarujemy jajkiem i opruszymy słodką papryką. Idealne ciasteczka. Możemy je podać do barszczu, możemy jako zakąskę przygotować na nich jakąś pastę. To już jest dowolność. Smakują wybornie. Same też. Tak, ciasto już mam prawie zrobione.
Tak. I ciasteczka będziemy piekli w stu osiemdziesięciu stopniach, tak około dwunastu minut. Powiedzmy na złoty kolor. Ja to zawsze podkreślam, że każdy ma inny piecyk. Jeżeli ktoś ma piecyk góra-dół, to ten czas pieczenia zmniejszamy. Ja mam standardowy gazowy piecyk. Tak. I już ciasto mam wyrobione. I teraz formujemy ciasteczka. Opruszymy papryką, posmarujemy jajkiem i już będziemy mieli. Możemy sobie zrobić taką niewielką kulkę i ja mam literatkę. Przyciskamy i wyjdzie nam ciasteczko. I ciasteczko posmarujemy jajkiem, żółtkiem i opruszymy słodką papryką. I tak zrobię z pozostałymi ciasteczkami. Tak wygląda ciasteczko serowo, serowe na słono. I tak przygotowane ciasteczka wędrują do piekarnika na dwanaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach. I tak oto wyglądają ciasteczka serowe na słono. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Ciasteczka serowe na słono.